Nic w tych telenowelach ciekawego nie ma. Co nie, Leon? Ej. Niech zgadnę, chodzi ci o tą nieszczęsną maturę, tak? A ja ci powtarzałem. Leon, naucz się. Zamiast grać na komputerze, ucz się.
No dobra, przestań no! Nie dałeś mi ściągać! Teraz nie miej do mnie pretensji.
Leon, ile razy mam ci powtarzać? Nie możesz ode mnie ściągać, bo to jest nieuczciwe. A ja zawsze chcę być uczciwy. Wobec wszystkich.
Przeszkadzam?
Czego ty znowu ode mnie chcesz? Mała prośba, Leon. Możesz zająć miejsce? Chcę pogadać. Dziękuję. Wiem, że matura była dla ciebie ciężka. Neon, proszę, nie dobijaj leżącego. Leon, daj mi skończyć. Pamiętasz jeszcze naszego ojca? Po co mi o nim wspominasz? On nie żyje od dwóch lat. Fakt. Szkoda, że nie żyje. W każdym razie wiesz, co mi powiedział przed śmiercią? Jeśli do czegoś dążysz i masz przeszkody na drodze, to nie poddawaj się. Tylko rób to za wszelką cenę, co do czego zmierzasz. No. Myślę, że w sierpniu poprawisz tą maturę i będzie w porządku. Oj, Neon, Neon. Zawsze wiesz, jak mnie pocieszyć.
W końcu jesteś moim bratem klonem.